Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Parinio i jest to kolejny poradnik odnoszący jak pobrać OptiFine'a, czyli jak mieć shadery. Potrzebujecie to samo co w Forge'u, czyli e, dwie rzeczy. Przeglądarkę Minecrafta. Wpisujecie w przeglądarkę OptiFine. Jeżeli ktoś nie wie, piszecie OptiFine. Klikacie OptiFine. OptiFine. E, I tu macie coś takiego. Nic tu nie klikacie. E, po prostu klikacie tu Download. Klikacie Show All Versions. I ja pobiorę sobie OptiFine'a na jeden szesnaście kropka trzy, gdyż ponieważ nie mam na niego. Czekacie tu parę sekund, w prawym górnym rogu za niedługo pojawi się skip. Klikacie skip. Klikacie download. Pobiera wam się. Teraz musicie po-, poczekać, aż wam się pobierze. Ja tu testowałem i wszystko działa. Jak się wam pobierze, to zaraz przejdziemy do następnego kroku. Nie chcę wycinać, to jest parę sekund. No, możecie przez ten czas przerwać wideo i robić te kroki. Jak wam się, po-, jak wam się pobierze, robicie prostą małą rzecz. Klik-, szukacie folderu pobrane. Jeżeli ktoś nie wie, jak dojść, sugerujcie się moimi krokami. Wejdźcie w start. Jeżeli nie wiecie, jest klawisz start na tym, na klawiaturze. Dokumenty, pobrane, tyle. Klikacie dwa razy lewym przyciskiem na to. Jeżeli nie macie ikonki kawy, yy, herbaty albo kawy, nie wiadomo, klikacie otwórz za pomocą, wybierz inną aplikację i szukacie taką ikonkę z tym filiżanką. I klikacie OK. Tu nic nie klikacie, nie wiem co to ekstra, cancel to wyjście, klikacie install. Zawiesi wam się okieneczko i zaraz pojawi się komunikat. Klikacie OK. Szukacie Minecrafta i od razu powinno wam pojawić się już od razu OptiFine. Jeżeli nie pojawi wam się, klikacie instalację, nowa i szukacie. I stwórz później. Graj, rozumiem, graj. Jak się wam wczyta, za-, zauważycie, że nic się prawie nie z-, na pierwszy rzut oka nic się nie zmieniło. Nie bójcie się, powinno wam się zmienić. Nie, też się nie bójcie, że jest brak opo-, odpowiedzi i coś tam i te, i tak dalej. No, nic się nie zmieniło, ale jeżeli wejdziecie Options, Video Settings, boom, jest coś nowego. Ale e, zauważyliście pewno shaders. Pewno nie mie-, nie macie, ale przez ten czas możecie kliknąć Shaders Folders. Zatrzymajcie sobie ten folder gdzieś tu w tle, tak jak ja. Klikacie Done, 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 Quit the Game.
Wpisujecie, nie polecę wam żadnej strony, bo nie znam się. Wpisujecie na przykład Minecraft Shaders jeden kropka szesnaście kropka trzy. E, może tego z tą stronę, nie, może z tej. Nie polecam wam żadnej strony, bo nie znam się. E, może ta jest dość ciekawa. Albo z jakiejś innej, bo nie wiem, po prostu się tu mi nie podoba. Dobra, może z tej. E, wybieracie shader, który wam się podoba. I macie tutaj kolejny pierdzielnik, jeżeli zjedziecie w dół. Zależy od, te, zależy od e, strony. E, ogólnie tu jest light, medium i tak dalej. Jeżeli macie słaby komputer, ale bardzo słaby, bierzecie light. Jeżeli macie przeciętny, medium. Jeżeli macie mocny, ultra. Jeżeli macie potężny, ultra plus. Ja biorę medium, mam średni komputer, nie jest jakiś dobry. E, download. E, reklama, dobra. Nie było chyba widać, e, bo prawa autorskie. I wchodzicie znowu w pobrane. Bierzecie ten plik, wycinacie, e, shaders, wklejacie i wtedy wchodzicie w Minecrafta. Klikacie graj. Oczywiście na tym w OptiFine. Chciałbym, żeby ten poradnik nie był długi, bo po prostu ile gadać o tym, no to nie jest dużo. Gorzej z Forge'em, bo to długo się pobiera. Tyle chciałbym wam powiedzieć. Jak się wam wczyta? Options, klikacie Video Settings, Shaders i wybieracie tą, e, to. E, nie powinniście mieć zaznaczone, nie wiem dlaczego ma zaznaczone, po prostu klikacie lewym przyciskiem myszy, tak jak tutaj ja klikam off. Powinno wam się zresetować totalnie. Pokażę wam, żeby nie było. Klikacie Done i taka ciekawostka przyda wam się. Tu Dynamic Lights pole, y, polecam wam dać Fancy, bo wtedy pochodnie jakby świecą. E, create New World. E, możecie sobie dać na Easy, Creative i Create New World. Jak się wam wczyta, zauważycie, że macie shadery. Boom! Możecie oczywiście shadery włączyć podczas grania. Chodzi, że e, zanim, e, zanim e, klikniecie shader options i tak dalej, to możecie podczas grania. Czyli jak już jesteście wczytani na świecie.
Chwila, moment. No i co? Macie shadery. Widzicie, widzicie. Eee, oczywiście możecie lepsze wziąć, ale ja sobie wybrałem takie. Dobrze. To bez zbędnego przedłużania. Dziękuję Wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, pytania w komentarzach na dole. A my, a ja kończę już odcinek. Siemka, hejka, pa.